Witam! Ponownie Witchaven, w związku z tym, że przy filmie pojawiła się nadspodziewanie wręcz duża aktywność, jeżeli chodzi o wyświetlenia. Były łapki w górę, nawet Meliodasowi serdecznie dziękuję za komentarz. Poza tym myślę, że jedna mapa Witchavena to będzie jeden, jeden odcinek, tak by mniej więcej było, myślę, najlepiej. Gdzie ja jestem? Dobre pytanie. Jeszcze wezmę krótki miecz. No i krótki miecz, a nie sztylet. No i gramy. Dobra. Tu jest lekka zbroja, ale jeszcze nie jest mi potrzebna. Chciałem jeszcze nadmienić, że no generalnie każda aktywność widza w stosunku do twórcy, czy to jest łapka w górę, czy to jest łapka w dół, czy to jest komentarz, czy, czy cokolwiek. Każde kolejne wyświetlenie, one jednak motywują do, do działania, także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, wszystkim widzom. Mhm. A, i jako taką ciekawostkę to wam powiem, odkryłem, do czego służy tarcza, tak, Garanil się uczy, bardzo odkrywcze. Znaczy, nie do czego służy tarcza w, w ogólnie, tylko do czego służy tarcza w Witchaven. Otóż yy, tarczę używa się po to, żeby nią blokować. Tylko że żeby coś tarczą zablokować, to trzeba się ustawić tarczą do przeciwnika. Patrzcie. Widzicie? Walnął tarczę, był taki dźwięk, takie tyrę, trochę jakby dzwonek i ja nie otrzymałem obrażeń. Pentagram. Czy tu coś jest? Tylko szkielet wisi. No cóż, to pomieszczenie już zbadane. Wesprę się mapą. To jest jednak mimo wszystko dosyć skomplikowana mapa. Zobaczmy, tam widzę coś jest. I tam jest ten, no, diabełek. A pójdę go ściągnąć zaraz. A, pójdziesz ty, a leć go w mordę. A, ładnie się złożył. Tutaj mamy miksturę siły. Mikstury siły są fajne, mają przyszłość. Myślę, że pójdę w tą stronę zobaczyć, co tutaj jest. Na razie widzę goblina, znaczy martwego goblina, chciałem nadmienić. Jeszcze jeden. I tu gdzieś za filarem stał. O, pięknie. Ja myślę, że na razie mogę zmienić na krótki miecz. Zobaczmy, tutaj są jakieś mikstury. Mam już całe dziesięć mikstur zdrowia, więc może by się podleczyć. Fajnie idzie. Tutaj to są drzwi prowadzące tutaj na sam początek. Dobra, no to wszystko jasne. No chodź tu, bratku.
Dobra. Sporo tych goblinów. A ja już widzę, mam drugi level. Wydaje mi się, że level też pozwala więcej zdrowia. Tak, mam sto dwadzieścia. A normalnie było sto, więc chyba poziom im wyższy, tym więcej można naraz mieć zdrowia załadowanego. I być może więcej pancerza. Nie jestem jeszcze tego pewien, ale to jest do ustalenia. W tamtej dziurze po, po środku już byłem, to teraz tutaj widzę, jest dziura i jest jakieś sześć... O, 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 chciałoby się, tam kolce są. Health Potion, Strength Potion. I tutaj na dół. O! Nie wiem, gdzie jestem. Ale tych goblinów tutaj dużo. U, ciekawe. A no to jest lawa, no jestem pewny. Lawa i kolce, niezłe kombo. Gdzie my jesteśmy? To tutaj. Gdzieś są ukryte drzwi? Tu są chyba. Ale nie mogę otworzyć. Ale za to tutaj są. Ła! Ale doładowanie. Mikstura siły. Czy nie? Pomarańczowa jakaś była. To chyba mikstura uleczenia trucizny. Fajny stojak. Nie da się tego rozwalić, szkoda. To się dało. Oho. Idziesz, dziadu. Trzeba będzie tam wejść, no nie ma wyboru. A to oznacza zużycie miksturki odporności na ogień. Bo tutaj jest klucz. Black Key, ciekawe. Wypiję sobie miksturkę. Bo lepiej się wyleczyć na zapas już teraz. I jakby coś trzeba zapamiętać, że przy tym bajorku z lawą jest jeszcze w zapasie mikstura zdrowia. Tutaj widzę, niektóre potworki są zabite. Ciekawe, z czego to wynika. To pewnie błąd gry. Wiecie, pozabijały się nawzajem czy coś. Hmm, a to? Freeze scroll, czyli miks... tak yy, zamrażanie. Tu gdzieś jest. Jest. Coś jest. Coś tak, takie dziwne te beczki. A, to za chwilę. Zobaczmy, co jest tutaj. Widzę potwora.
Wow, jest Legolasę! Fajnie, łuk i... ile? siedemdziesiąt siedem strzał. Można tym rozwalać beczki? Nie można, szkoda. Boksuj beczkę. No ja dziękuję, stary, rozwalaj te beczki, no. Co jest z tym? No dobra. Cure Potion. I znowu kolejna mikstura leczenia, której mógłbym nie podnosić, ale jednak nią podniosę. Ale zabawy z tymi beczkami. Pewnie tutaj też mnie to czeka, co? Jak żeby inaczej. Ale w beczkach mogą być różne mikstury przydatne później. No weź, że się rozwal. Tak, na przykład mikstury leczenia, które nie są mi w tej chwili potrzebne. A tutaj tres, Treasure Chest. Treasure Chesty to chyba dają doświadczenie, nie jestem pewien. Ale skoro yy, doświadczenie powoduje, że ma się więcej życia, to... to dobrze. Mikstura siły. No żeż padnij wreszcie, beczko. To mi przypomina taki quest w, w ten, w Icewind Dale'u jedyn, jedynce, przepraszam, dwójce. Aha, e, krótki miecz jest bezużyteczny. Na palisadzie w Targos było można się założyć z jednym łucznikiem o to, że się strąci baryłkę z góry. Możesz... O, dobra. Yy, o, to bardzo przydatne. Mikstura odporności na ogień. Noż kurde. Rozwalaj tą beczkę, dziadu. No, mój Herus ma oczy w dupie. Dobra, i teraz gdzie my jesteśmy? Map dwa. Zmienię sobie na korbacz. Yeah. Lubię korbacz. Korbacz jest dobry, korbacz ma przyszłość, korbacz. Korbacz rządzi, korbacz radzi. Nigdy cię nie zdradzi. Zobaczmy, co tu jest. Schodki w górę. I u. Może sobie trochę polegolasuję. Całkiem fajnie to wygląda, całkiem fajnie brzmi. Tylko jeszcze traf, trzeba trafić. <laughs> Short sword. A, ten coś tak szybko zginął. To nie jest tak prosto trafić, ale strzela nie, nieprawdopodobnie szybko. Hmm, zobaczmy, kolejny fly scroll, czyli to jest mikstura lotu.
A tam będziemy musieli wejść, a to za chwileczkę. O, siema. <laughs> No to było piękne. To już wiemy, do czego służy łuk w tej grze. Bardzo, bardzo mi przyjemnie. Ale to jeszcze nie koniec, bo można tutaj jeszcze coś zwiedzić. Może jeszcze jakieś potwory są do zabicia. Mm. Aha. I możemy wziąć pancerz. No to to jest, to jest przydatne. No, bierz się, pancerzu. To jest przydatne. I tutaj jeszcze tam były potworki, których nie zabiłem, o ile mnie pamięć moja... Bardzo dobrą mam pamięć, ale krótką. O ile mnie moja pamięć nie myli. No i są potworki, tak? Yy, tam jest przejście do tej części, gdzie są te fajne stojaczki yy, z pochodniami, tak? Tutaj jest jakaś mikstura, a tam jest taka kolejna płomienna gęba, która będzie w nas walić. W nas, we mnie, nie wiem, w bohatera będzie walić ogniem. Nie lubię. Nie polecam. I w ogóle. O, czacha. Dobra, no to chyba, chyba na tej mapie byłoby wszystko. Wypiję sobie miksturkę, skoro mam taką możliwość. Żeby wypić i wziąć jeszcze. Co tu jest? Aha. Dobra, no jakiś skarb też. No nie jest źle. Myślę, że w sumie wychodząc z tej mapy z takim wynikiem, czyli sto dwadzieścia punktów zdrowia, pancerz, to jest, to jest istotne, że z pancerzem jeszcze na, na dodatek mm, i z pełną gamą mikstur leczniczych, no to jednak jest sukces, myślę. Czy tu jeszcze coś jest dookoła? Zobaczę sobie mapę na chwilę. Na mapie widać przejścia, których normalnie nie widać. I no to było wszystko. I minęło tak naprawdę chyba niecałe dziesięć minut, albo może już całe. I jesteśmy na drugiej mapie. Przepraszam, na trzeciej mapie. Ale to będzie w następnym filmie. Dziękuję, do widzenia.